Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam do wysłuchania horoskopu ogólnego. Dzisiaj będzie to horoskop przygotowany dla wszystkich, którzy identyfikują się ze znakiem lwa. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, więc wszystko, co z Wami rezonuje, przyjmijcie, a całą resztę powierzcie żywiołom. Przypominam również, że jeżeli życzycie sobie, macie taką ochotę, abym przygotował Wam horoskop na wrzesień indywidualny, wszystkie informacje potrzebne znajdziecie w opisie pod filmem. Dobrze, kochane lwy. Karty z należytą atencją i intencją przygotowane, potasowane dla Waszego dobra i bez szkody dla nikogo. Zobaczymy, z jaką energią na wrzesień, ale też i na nowy rok numerologiczny będą mogły wkroczyć lwy. Dobrze, najpierw zobaczmy kwestie finansowe. Kwestie uczuciowe, emocjonalne. I sprawdźmy jeszcze energetykę. Dobrze, kochane lwy. A więc tak, jeśli chodzi o kwestie zawodowe, to w kwestiach zawodowych przed Wami jawią się możliwości zmian i to dosyć drastycznych zmian. Niemniej jednak w Centrum układu macie asa kielichów. To uczuciowość, więc myślę, że wszystkie te zmiany, które mogą Was czekać we wrześniu, z którymi wejdziecie też w nowy rok numerologiczny, tylko przy dobrym rozeznaniu wszystkich za i przeciw, przy rozważeniu wszystkich możliwości, powinniście dać sobie jak najbardziej radę. Macie kartę wieży, kartę siły, przepraszam, kartę siły. Jest to informacja, że tak naprawdę to możecie w tych wszelkich swoich zmianach, biorąc pod uwagę dobrą współpracę, otwarcie się na nowe rzeczy, w opanowaniu emocjonalności, asy zawsze dają możliwość bardzo dużego skoku energetycznego, zawodowego, dają bardzo dużo możliwości rozwoju. Asy zawsze są takim naszym jokerem, który pcha nas na wielkie wyżyny. To myślę, że jak najbardziej powinniście dać sobie radę. Zmiany, wiecie, czasami jest tak, że musi coś lec w gruzach, coś musimy totalnie transformować, musimy zrobić zwrot o 180 stopni, jeżeli nawet dobrze się czuliśmy w danym miejscu. Wiecie, wyjście ze strefy komfortu, podjęcie wyzwania w pełni sile, poszanowaniu swoich myśli, emocji, w otworzeniu się na współpracę przynosi tylko i wyłącznie sukcesy. Tak więc myślę, że pod względem zawodowym, finansowym możliwe są zmiany, ale wy tak naprawdę jesteście na nie przygotowani i tak waleczne lwy macie na to siłę i emocje opanujecie, aby móc otworzyć się na nowe możliwości, współpracę i na to, co przyniesie Wam nowa sytuacja zawodowa. Jeśli chodzi o kwestie uczuciowe, kochani, bardzo dużo emocjonalności, bardzo dużo cielesności. Układ rozpoczął się kartą diabła, więc to jest też i seksualność. Wasze relacje, być może co niektórych, w układzie w centrum macie czwórkę kielichów. Jest to takie troszeczkę wylewanie emocji. Być może przeżywacie pewne, no, troszeczkę załamania, pewne sytuacje, które was jakoś no, nie do końca satysfakcjonują. Być może właśnie sedno leży w tej seksualności, w niedoborze lub nadmiarze. Czujecie się w sumie zwycięzcami.
Niemniej jednak to zwycięstwo jest takie troszeczkę jakby połowiczne przez to, że czujecie się również osamotnieni. Niemniej jednak zarówno wzrost, czyli praca nad tym związkiem, praca nieustanna. Pamiętajcie, że związek jest nieustającą pracą. W związku mogą pojawić się jakieś mniejsze lub większe burze w szklance wody, mogą się pojawić utraty. Prawdziwy związek oparty jest na dawaniu, na kompromisach, oczywiście też i na braniu i to wszelkich możliwych korzyści, przyjemności. Niemniej jednak trzeba starać się, aby on był ciągle żywy. Dlatego i może zdarzyć się jakiś gorszy dzień i popłakanie sobie gdzieś cichutko. Trzeba umieć szukać rozwiązań i konsensusu. Niemniej jednak, jeśli chodzi o kwestie miłosne, uczuciowe, dużo emocjonalności, dużo sytuacji bardzo, bardzo intymnych we wzroście energetycznym, we wzroście w budowie waszego związku. Zwróciłbym tylko uwagę na emocjonalność, aby być może nie wylewać tak, wiecie, z kąpielą wszystkiego, aby nie stać na tym polu walki miłosnej zupełnie samemu. Więc szanujmy siebie, ale też i pamiętajmy o uczuciach naszych partnerów. I kwestie energetyczne, zdrowotne. Kochani, dosyć dobrze, dosyć mocno w centrum układu macie królową monet, więc to jest wzrost, więc jest to budowa energetyczna, dobra, dbanie o wasze poczucie zarówno takie zdrowotne, ale też i energetyczne. Zwróciłbym uwagę na pewne sytuacje takie zabiegowe. Musicie wyważyć, macie kartę sądu, zastanowić się, gdzie warto w cudzysłowie zrobić przegląd. Wiecie, regularne dbanie o swoją energię, o swoją żywotność, o swoje zdrowie jest jak najbardziej wskazane. Karta pustelnika. Nie zamykajcie się, nie jakby przeżywajcie w samotności jakichś tam sytuacji stresujących. Macie piątkę buław. Emocjonalność zawsze jest w naszym życiu, niemniej jednak czasami ona ma przełożenie na stan energetyczny, na stan fizyczny. Trzeba to ocenić, wyważyć i pójść do kogoś mądrego. Kogoś, kto czasami potrafi nam pomóc odciąć pewne rzeczy, które nam są niepotrzebne. Niemniej jednak po dobrym osądzie, utrzymaniu nerw na wodzy, zrobieniu takiego dobrego, pozytywnego bilansu, spojrzenie na siebie mądrym okiem, Jak najbardziej pozytywnie budujecie swoje wnętrze, swoje zdrowie, swoją energetykę. To będzie miesiąc, w którym zrobicie pewne rachunki sumienia, aby móc nie denerwować się, ruszyć do przodu i rozwijać się zarówno energetycznie, jak i w dbałości o stan waszego ciała. Tyle karty tarota. Zobaczmy jeszcze oczywiście to dla osób, które współpracują z energiami wyższymi. Zobaczymy, z jakim aniołem, do jakiego opiekuna ewentualnie możecie się zwracać właśnie w miesiącu wrześniu. Jaka energia będzie Wam pomocną, opiekuńczą i co ewentualnie wskaże, podpowie w Waszym działaniu właśnie na miesiąc wrzesień. <clears throat> Kochani, anioł Night High. Trudna nazwa, ale słuchajcie, jest to Night High, jest to samotność, ale też i opanowanie. Anioł poeta, anioł uduchowiony skrywa pewne tajemnice, pewne sekrety po to, aby zrozumieć, aby pozwolić, abyśmy później mogli po wewnętrznym zastanowieniu się, po wewnętrznych kontemplacjach uzewnętrznić to, co w nas jakby siedzi, to, co w nas jest najpiękniejsze. Czasami warto udać się na pobocze, pustelnik, kochani. Czasami mądrze jest spojrzeć w siebie, bo tam znajdziecie wszelkie odpowiedzi na wszystkie dręczące was pytania. Czasami trzeba się trochę wycofać, zaszyć w tej bezpiecznej przestrzeni, aby wszystko to, co w was najpiękniejsze, mogło zakwitnąć, abyście mogli uzewnętrznić to i pokazać światu w formie pięknego obrazu, pięknego wiersza, może krótkiej prozy, albo po prostu piękną mową oczarować siebie i innych. Samotność i opanowanie. Czasami dobrze jest się właśnie w ten sposób wyciszyć, aby dotrzeć do źródła, które doda nam odwagi, doda nam otuchy, umocni we wszystkich naszych działaniach i oczyści z tego, co jest niepotrzebne. Dobrze, i na koniec skrypt dedykowany dla Was, skrypt runiczny. Zobaczymy, z jaką energią będziecie mogli pracować właśnie, jaka energia będzie opiekuńczą dla Was na miesiąc wrzesień.
Runa Słońce, Gwiazda i Księżyc. Bardzo gwieździście, kochani. Firmament jest Wam bardzo przychylny. Drogie lwy, wrzesień będzie bardzo mocny, bardzo energetyczny. Runa Słońce to energia Słońca, to energia męska, to odwaga, to działanie, to uwidacznianie wszystkiego tego, co mogło być ukryte. Wszystko to wychodzi na światło dzienne, abyście mogli działać, abyście mogli spełniać swoje marzenia. W centrum rozkładu jest runa Gwiazda. To spełnianie marzeń, to realizacja planów, celów, to wszystko to, co dla Was ma być najlepsze, najdoskonalsze, najwłaściwsze, to rozwój duchowy, to rozwój emocjonalny, to dobre zdrowie, to wszystko, co dla Was najlepsze. Ugruntowaniem jest runa Księżyc. Runa Księżyc jest siłą lunarną, jest siłą dawną. W runie Gwiazda możecie znajdować odpowiedzi takie bardzo, bardzo mądrej, starej wiedzy, takiej wręcz wiedzy komórkowej, gdzieś wasza intuicja, wasza jakaś podświadomość, która podrzuca wam pewne rozwiązania. Tutaj słuchajcie siebie. Tu macie niesamowitą opiekę lunarną. Także myślę, iż cały ten układ, cały ten skrypt, runa Słońce, runa Gwiazda, runa Księżyc, to taki troszeczkę, bym powiedział, nawet skrypt wyższy. Macie niesamowicie silne energie po to, aby móc ogarnąć wszystko, co dookoła was się dzieje, z odwagą spojrzeć na to i ruszyć do przodu, móc mieć niesamowicie dużą ochronę, bezpieczeństwo, dostęp do wiedzy, do książek, do informacji, rozmów z mądrymi ludźmi, po to, aby móc realizować swoje oczekiwania, aby móc działać dla jak najwyższego swojego dobra, aby spełniać własne marzenia. I tego Wam z całego serca życzę. Kochani, życzę Wam, aby ten wrzesień był dobry, aby był energetyczny. Nie bójcie się zmian. Macie siłę do działania. Otwórzcie się na współpracę, aby móc wzrastać energetycznie, ale też i móc opanować całą finansowość waszego życia, która jest częścią istotną. Dbajcie o swoje związki, niech będą żywe, niech będą aktywne. Kochajcie się, budujcie swoje zaufanie.
Odcinajcie to, co jest Wam niepotrzebne. Osądźcie dobrze to, co dla Was najlepsze. Nie tkwijcie w energiach osamotnienia. Czasami dobrze jest się oczywiście wycofać, znaleźć tam informacje, zobaczyć siebie prawdziwego, ale tylko po to, aby móc w pełni odwagi ruszyć do przodu i realizować swoje oczekiwania i plany. Tego Wam z całego serca życzę. Pięknie dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia.